Co tam, pani yandere? Dawno się nie widzieliśmy, ciekawe, co dzisiaj się odwali na odcinku. Proszę tutaj na mnie nie patrzeć w ten sposób. Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Yandere Simulator. Moi drodzy, dzisiaj odpalmy sobie już nową grę. Dzisiaj modziak pod tytułem Kyoko Tatsuhara Mod. Wow, ile zmian w pokoiku. Dobra, są dziewczyny z samorządu szkolnego, natomiast nie ma tej dziewczyny, którą dotyczy ten modziak. Czy coś ewentualnie w kalesonach? Wow, mamy majteczki z niebieskim panem misiem. Czy on zawsze był niebieski? Mamy również kolorowe kalesony, wow. W Senpai Shrine oczywiście tylko zdjęcie naszego senpaja. Natomiast, moi drodzy, zanim zaczniemy, sprawdźmy informacje na temat tej koleżanki Kyoko Tatsuhary. Postać prawdopodobnie nie zostanie zaimplementowana do gry. Informacje zawarte w tym artykule opierają się na wizji Yandere Deva odnośnie tej postaci, opublikowane pod tym wpisem na Reddicie oraz na innych źródłach. Okej, czyli Yandere Dev wspominał o tej postaci niejednokrotnie w takim wypadku. Wygląd, bla, bla, dobra, to nas nie interesuje, zaraz zobaczymy, jak wygląda. Kyoko prawdopodobnie w grze miałaby osobowość niebezpieczną. A, no to dobrze, dogadamy się dzisiaj. Razem z Aoi Kyoko byłaby jedną z członkinią samorządu, która sama się do niego zgłosiła. Skoro Megami ją przyjęła, można wywnioskować, że widzi ją jako wartościowego członka w samorządzie. Z pozostałymi członkiniami miałyby również pozytywne relacje, ale nie byłyby przyjaciółkami. No dobra, jak już mamy taki delikatny zarys postaci, możemy przejść do losowania kalesonów i zaraz zobaczymy, co nas czeka w tym modziaku. Tymczasem, moi drodzy, napiszcie w komentarzu w tym momencie hashtag kalesony i również zostawcie tego super sympatycznego kciuka w górę, jeśli czekaliście na odcinek z Yandere Simulator i jeśli w przyszłości chcecie, by pojawiało się więcej odcinków z Yandere Simulator, no to fajnie by było pod tym odcinkiem takie 3000 lajków dobić. W tym momencie zamykam oczy i ciśniemy. Może zacznijmy sobie od gaci z misiakiem i zaraz zobaczymy, który bonus nam dzisiaj wypadnie. I nie wiem, czy to mówiłem, ale bonus właśnie z kalesonów mi się najbardziej podoba, biorąc pod uwagę, że biegamy po prostu szybciej, co mi się wydaje najbardziej użyteczną opcją w aktualnym Yandere Simulator. No dobra, moi drodzy, zamykam oczy i ciśniemy random majteczki. Czy wypadną kalesony i czy będziemy szybciej biegać, czy będziemy mieć jakiś fajny bonusik? Co dzisiaj wyleci, co dzisiaj założymy, co dzisiaj założy nasza koleżanka z samorządu szkolnego? Gacie w jakieś dziwne wzorki niebiesko-czarne. No okej. Bonus, kiedy plotkuję o innych uczniach. Po prostu zajebiście mi się to przyda. Zajebiście. Wow, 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 wow. Jak głośno! Przestań!
Co ja mam przy sobie? Co to za karta? To jest telefon? Ej, czy ja mam cały czas odpaloną kamerę? What? Mogę teraz zrobić tak? O nie, schowałem. Dobra, mogłem kurde to trzymać. Mamy super strój, mamy tutaj naszą koleżankę. Zapomniałem już, jak się nazywa. Będziesz blondy koleżanką i są plakaciki tutaj z naszą koleżanką. Cześć, mamy nawet Megami. Cześć Megami, czy mogę z tobą... Okej, mogę zrobić dla ciebie zadanie. Czy jeśli zrobię dla ciebie zadanie, bo widzę, że ty mnie nie popychasz, czy będę mógł cię zabrać do domu i sprawić, żebyś była moją tutaj podwładną? Moi drodzy, przejmujemy dzisiaj samorząd szkolny. Dzisiaj to ja będę nim przewodził. Mam dla ciebie książkę i bądź z tego powodu zadowolona. Bądź moją najlepszą przyjaciółką. Jest moją najlepszą przyjaciółką. Zajebiście, będzie mogła za mną chodzić. Super, cześć Rudzielec. Jeśli mam być szczery, podoba mi się ta wersja kolorystyczna szkoły. Kim jest ta tutaj. Ta, która się uśmiecha i w której łeb weszła jedna z tapeciar. Czy wykryje InfoChan? No nie wykryje, nie wykryje. Kurde, tapeciara, weź się usuń, odejdź stąd i nigdy nie wracaj. Shana White! Nie wiem za bardzo, kto to jest. Może to jeden z twórców Modziaka. Niewykluczone. Zastanawiam się też, gdzie jest Senpai. Przecież Senpai powinien tutaj siedzieć i czytać książeczkę. Słuchajcie, teraz jak dołączyłem do tego samorządu szkolnego, no to nie ma bata, musicie mnie czymś poczęstować. Bądź dla mnie miły, bo jak nie, no to bardzo źle skończysz, mój drogi kolego. Ty, koleżanko, również. Dobra, słuchaj, Megami. Cześć, Wandale. Ło, popchnął mnie. Megami, zrób coś. Popycha mnie, zrób coś. Nie nadajesz się do niczego, Megami, naprawdę. Czy jesteś, czy cię nie ma, to wszystko jest tak samo. Przynajmniej ten klub jest bardzo dobry. Wiesz co, ty to się wal, idź tam, nie chcieliście mnie poczęstować. Ten typeczek przynajmniej mnie maluje na wszystkich obrazach, więc jestem z siebie zadowolony. Dzisiaj cię nie skarcę. Tylko się nie ukrywaj, bo zaraz się pogniewamy. Ej, nie no, ten klub to ma jakąś obsesję na punkcie samorządu szkolnego. Ewidentnie ma jakąś obsesję. Już myślałem, że to są nasze włoski jakoś wydrukowane. Dobra, tam mamy Megami, tam mamy Rudą. Więcej samorządu szkolnego, więcej mnie, więcej mnie. Kolego, masz obsesję. Lubię cię, ale masz obsesję. Opanuj to. Nie mów mi, że ty też mnie rysujesz. Nie, ty udajesz po prostu, że rysujesz rudy. Klub artystyczny raczej nie jest miejscem dla ciebie. Cześć, moja droga koleżanko z samorządu szkolnego. Hej, hej, jesteśmy super przyjaciółmi. Ona mnie popchnęła. Dobra, moi drodzy, chodźmy sobie w tym momencie do sali i nauczmy się oczywiście biologii. Pyr, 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 pyr. Dobrze, doskonale. Megami, wiesz, co to oznacza? Czy jest tutaj Megami? Kurde, nie ma Megami, poszła sobie gdzieś. Ej, Megami! Miałeś sobie nie iść. Nauczycielko...
Super wdzianko. Fajnie się zobaczyć w końcu w czymś innym po tylu latach. A w sumie, moi drodzy, zróbmy coś, co ja bardzo lubię. Wow, toaletki się zmieniły. Wyglądały tak strasznie krwiście, myślałem, że doszło tutaj do czegoś złego. Natomiast zróbmy coś, co ja bardzo lubię robić w różnych modziakach i ogólnie ostatnio w Yandere Simulator, czyli latanko po szkole i sprawdzenie, czy coś tutaj ewentualnie twórca modziaka dodał, albo w momencie dodawania zapomniał o jakimś elemencie i zostawił go gdzieś tutaj, tako po prostu, nie wiem, jakaś postać, coś, cokolwiek fajnego, ciekawego dla mnie, chyba nic takiego. Dupa, myślałem, że coś odkryję ciekawego, śmiesznego. Dzień dobry, przy pani. Chcę pani powiedzieć, że super ma pani wdzianko. A ciekawe, czy dyrektor też się w końcu przebrał. Panie dyrektorze, czy po tylu latach ma pan może jakieś inne wdzianko? Proszę pokazać, w co pan dyrektor po prostu zniknął. Biorąc pod uwagę te drzwi i te graficzki, to ja powinienem stać się nowym dyrektorem. No cześć, cześć, dzień dobry, proszę pani. Czy mogłaby pani sobie pójść daleko stąd? Do tej drugiej salki? Ja tylko chcę strzykaweczkę. Dziękuję! Gdzie przebywasz, Megami? O, na górze. Megami, stój! Stój, mam ci coś bardzo ważnego do powiedzenia. Chodź, będziemy najlepszymi przyjaciółkami. Jesteś jedyną dziewczyną z samorządu, która mnie nie popycha. Znowu gdzieś zniknął. A, tam jeszcze wyżej. Jest sobie sama... Bento? Panie senpai! Panie senpai!
Can I help you?
Tak, możesz mi pomóc. Możesz przestać się tak dziwnie na mnie patrzeć i normalnie ze mną porozmawiać. Megami się zakochała, zajebiście. To będzie łatwiej, żebyś została moją najlepszą przyjaciółką. Chodź, zaraz ci pokażę, jak stać się moją najlepszą przyjaciółką. To będzie dosyć proste, tylko nie. Tam były otwarte drzwi. To będzie dosyć proste. Jedyne co, to musisz za mną iść i nie możesz się jakoś specjalnie rzucać. Sedative, syringe, biology. Dobra, wszystko jest z ptaszkiem. Jest wszystko zajebiście. Tylko mega... A, dobra, tutaj jest. Megami chodzi oczywiście swoimi ścieżkami. Dobra, chodź tu. Dawaj. Stań sobie, ja zamknę teraz drzwi. Door closed, wszystko jest, zajebiście. Co się stało? Nej, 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 nej! Co tak machasz łapą? Zostaw mnie! Miałeś... A! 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 Połamała mi rękę! I dalej macha tymi łapami. Megami, przestań! Przestań, Megami! Ja chciałem dobrze, chciałem ją po prostu wziąć do domku i się z nią zakumplować. To nie, to się nie da. Megami, to jeszcze nie jest moje ostatnie słowo. Znajdę sposób, żeby cię wyeliminować w dzisiejszym odcinku. Zobaczysz, to jest mój dzisiejszy cel. Moi drodzy, wszyscy w tym momencie napiszcie Papa Megami. Co tam gadacie? Też chcę tutaj posłuchać. Klapnę sobie, dobra? Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. O, o, o. Klapnąłem sobie. Co? Chciałem tylko usiąść na krześle. Ja nie mogę siedzieć tak jak wy. Musiałem tak sobie kucnąć. Ja nie mogę. Muszę zrobić tak.
No i co się czepiasz? Wow, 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 wow! Ej! Pomijam fakt, że mam kurde świeczkę wokół i jakieś bardzo dziwne splaty. Moi drodzy, znaleźliśmy Ayano! I to nie wszystko, ponieważ pani Yandere w tym modziaku jest częścią samorządu szkolnego. Tego to się totalnie nie spodziewałem. Cześć Yandere, co tam u ciebie? Czy popchniesz mnie? Dobra, nie popchniesz mnie, przynajmniej jesteś fajną koleżanką w tym samorządzie szkolnym. Ayano Aishi. To jest Ayano, zajebisty opis. Okej, ta informacja ma koszt? Skontaktuj się ze mną po więcej informacji, mówi Infochan. Czekaj, czekaj, czekaj. Send. No to skontaktowałem się właśnie po więcej informacji i co? Chcę, żebyś mi powiedziała coś więcej. No skontaktowałem się, Infochan. Mogę do ciebie zadzwonić czy coś?
What do you
Provide student info. O! Zajebiście, to może jest to właśnie. Ayano Aishi. Nie mogę. Nie mogę. O nikim nie mogę, student info. No co za gówno. Nie dowiem się tajemnic o Yandere. Natomiast może jednak pójdziesz ze mną do domu. Czemu nie mogę z tobą porozmawiać? Dlaczego? Ej. A, mogę, mogę, mogę. Już się chciałem tutaj zdenerwować. Dobra, follow me. Idziemy najpierw po strzykaweczkę. Później wezmę sobie ten sedatyw i ty skończysz z Megami.
need?
Ja powiedziałem, że pozbędę się Megami i zrobię to, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku.
Pleasure.
Dzień dobry, chciałem poinformować, że przez tyle lat Ayano nie miała żadnej przyjaciółki. Dzisiaj ja stałem się jej przyjaciółką.
Are you lost? Do you have a reason to
Chciałem tylko poinformować, że w końcu pani Yandere znalazła kogoś, z kim będzie się przyjaźnić i z kim może sobie połazić po szkole. Nie, to nie. Widać, jak macie w dupie tych uczniów. Dobra, biorę sobie szykaweczkę. Nie przejmuj się, to szykaweczka... Nie, to jest szykaweczka przyjaźni, pani Yandere. Pamiętaj. No, menda z klubu kulinarnego. Jak ja was nienawidzę, naprawdę, całym sercem. I pani Yandere dała się, no. Pani Yandere chce zostać moją przyjaciółką w tym momencie, więc bez zwlekania, tak, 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 hopsa, hopsa. I do pudełeczka pani Yandere. Dobra, chodźmy sobie do basementu i... Ayano versus Ayano, cześć! Jestem lepszą wersją ciebie, mam zajebiste to są zakolanówki? To nie są skarpety, nie są długie zakolanówki, nie? Mam lepsze zakolanówki od ciebie, poza tym mój mundurek jest ładniejszy od twojego. Co tu robisz? Nic, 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 po prostu się bawimy fajnie. O, znalazłem kasety, chcesz posłuchać kasety? Nej, cześć Megami, zaraz się spotkasz z moją przyjaciółką. Ty nie chciałaś nią być, to zaraz moja przyjaciółka z tobą pogada o tym wszystkim. Jesteś tutaj gdzieś, Yandere? Nej? No nie popychaj mnie, chciałem wejść do klubu okultystycznego. Tutaj jest... Ej, nie ma jej! Gdzie jest Ayano? Przecież miałaś być w szkole. Dobra, jesteś tutaj, Ayano. Otagujmy ją sobie i sprawdźmy, gdzie jest. Tu jesteś. Z jakimś krzakiem się ukryłaś?
Tu za krzaczkiem. A ja, no a ja cię szukam po całej szkole, a ty kurde w krzaku siedzisz. No jak tak możesz robić swojej najlepszej przyjaciółce? Tak się ukrywać, tak uciekać. Dobra, masz ten nożyk, idź pogadać, bo menda straszna z tej Megami. Straszna, straszna menda, kill. No, co tam? Koleżanko z samorządu szkolnego, teraz ja będę dowodzić samorządem szkolnym. Ja i tylko ja. Ej, bo ona... Co? Co? Dlaczego ją odepchnęła? Nie! Ty mendo! Nej, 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 to nie miało się tak skończyć. Nie miało. Nienawidzę cię. Naprawdę cię nienawidzę z całych moich sił. Nie, Ayano! Coś ty zrobiła. To twoja wina, to twoja wina. Jak powiedzieć nauczycielowi, jak to ty zrobiłaś? Dobra, nie pozostało nam nic innego, moi drodzy, jak odpalenie One Punch Mode'a. To jest już odpalony, mimo tego, że nie widać, ale jest już odpalony modziak. I w tym momencie ja się zemszczę. Tak, za Ayano pogrywać.
There's been a death at Academy High School.
Ej, nie mogę.
We need help right away.
O nie, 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 nie. Popsuło się coś, bo nie mogę użyć mocy modziaka. O dupa. Dobra, dzisiaj nie mogę odpalić żadnego innego modziaka, więc zaczekaj do jutra, jutro cię zniszczę. Dobra, moi drodzy, zrobimy to w takim wypadku w niezawodny sposób, tylko muszę ją namierzyć. Jesteś tam, super, Ebola mode. Ej, nie pada ode... Nie działają tu modziaki. Nie działają. Dobra, moi drodzy, ostatnie podejście. Mam nadzieję, że Life Note. Life Note powinien być modziakiem, który zadziała. Chcę napisać... Ej, dlaczego nie ma? Czemu Life Note nie chce działać tak, jak powinien działać? Please meet me. What? Co to jest? Tak jakbym pisał liścik do kogoś. I nie mogę nawet ukończyć. Jest nieśmiertelna w tym momencie. Nienawidzę cię, Megami, naprawdę. Z całego serca cię nienawidzę, poddaję się. Wypróbowałem parę modziaków i ona jest nieugięta. Napiszcie w komentarzu, co wy byście zrobili. Tymczasem, moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku z Yandere Simulator. Przy okazji również przypominam o możliwości wspierania kanału w opisie tego filmu niebieski guziczek wesprzyj. Każdy ze wspierających dostaje przeróżne bonusy, a ja dziękuję ślicznie wszystkim wspierającym, w szczególności Asax. Dzięki ślicznie za wsparcie kanału, trzymajcie się, hejos!